Tak. Marta Kałuża, Fight dwadzieścia cztery kropka P L, ze mną jest Mateusz Gamrot. Mateusz, uda się utrzymać yy, zero z tyłu?
E, tak, mam nadzieję, że tak. E, nadchodzące dni to wszystko zweryfikują, ale myślę, że tak.
A jaki gameplan na walkę?
No zobaczymy w sobotę, no nie mogę za, za dużo powiedzieć. <laughs> Na pewno dobry, bardzo dobry.
Okej. Okej, a powiedz mi, nie było problemów ze zrobieniem wagi?
No, znaczy nie było jakichś tam stricte problemów ze zrobieniem wagi, wiadomo, no nie robię, no, robię tam osiem, bo około ośmiu kilogramów robię, no to nie jest to lekkie, ale jakoś tam stoję tu przed wami, zrobiłem media trening, rozmawiam, czyli nie było chyba aż tak tragicznie.
Dobra. A jeszcze powiedz mi, w Krakowie walczysz pierwszy raz?
Tak, pierwszy raz.
Jak ci się miasto podoba, czy jeszcze nie miałeś okazji zwiedzić?
E, miałem okazję, ale już bardziej rodzinnie zwiedzałem z tego względu, że mieszka tu moja rodzina. Także przyjeżdżałem parę razy, byłem w odwiedzinach. E, bardzo ładny Kraków jest miastem, bardzo mi się podoba. Chciałbym tu kiedyś na pewno na dłużej zawitać, ale startując na zawodach jestem pierwszy raz.
I to, że Łukasz będzie miał za sobą publiczność, motywuje cię dodatkowo, czy to nie ma znaczenia?
Myślę, że to nie ma żadnego znaczenia. Czy myślę, czy nie wiem, nie, generalnie nie skupiam się w ogóle na tym. Wychodzę do walki, jestem skupiony na, na oktagonie, na, na przeciwniku, a czy publiczność... Mm, obojętnie.
Okej, dzięki ci bardzo, życzymy powodzenia.
<laughs> Dziękuję.